Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was dzisiaj na rozkład Kto nie może o Tobie zapomnieć. I zobaczmy, co karty Ci podpowiedzą. Może sama, sam sobie przypomnisz o kimś, że warto z kimś nawiązać kontakt. Kto nie może o Tobie zapomnieć? Zobaczmy, co się pojawi w kartach. Zapraszam kochani do subskrypcji, do lajkowania i komentowania, bo to wspiera kanał, pozwala go rozwijać. Jeżeli tutaj zaglądacie, to zapraszam, subskrybujcie. Dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj zrobimy rozkład Kto nie może o Tobie zapomnieć. Już jakaś karta nam wyskoczyła. Dziesiątka inspiracji. Zobaczmy jeszcze, co karty dalej nam pokażą. Zrobimy przełożenie. Kto nie może o Tobie zapomnieć? Kto nie może o Tobie zapomnieć? Siódemka inspiracji. Mhm. I paź głosów, paź mieczy. Paź mieczy, paź, paź głosów. To jest ochota na to, żeby spotkać się twarzą w twarz. Karty mogą mówić, że mieliście ze sobą kontakt. Mógł to być kontakt przez internet, bo mamy tutaj siódemkę inspiracji, karta relacji na odległość. Nastąpił jednak moment, kiedy wasze drogi się rozeszły. Dziesiątka buław pokazuje, że relacja doszła do ściany. Coś spowodowało, że postanowiliście zerwać ze sobą ten kontakt. Może kontakt się urwał tylko z jednej strony. W każdym razie jest, są buławy, więc jest tutaj ten ogień, ochota na to, żeby ruszyć energią w relacji, żeby znów, znów coś się zadziało, bo paź głosów wyraźnie mówi o tym, że ta osoba jest ciekawa, co się u ciebie dzieje, co słychać i czy warto byłoby tutaj mm, znowu się spotkać i może odnowić tą relację, bo paź głosów jest ochotą na spotkanie i to takie twarzą w twarz. Te buławy to jest ogień, to jest przyciąganie, to jest właśnie inspiracja, pomysł, a paź głosów to już jest plan. Pazie to jest planowanie i ochota na to, żeby właśnie szczerze że, że ze sobą porozmawiać, może coś tutaj trzeba sobie powyjaśniać. W każdym razie ta osoba o tobie myśli, nie może zapomnieć i cały czas ten ogień gdzieś tam krąży, czuje twoją energię. Stąd ta ochota na mm, propozycję, planowanie spotkania. Słońce. Słońce to jest mm, Z jednej strony karta prawdy. Może mówić, że tutaj ta dziesiątka inspiracji sugeruje, że jest coś do wyjaśnienia między wami. Słońce to jest też karta ciekawości drugiej osoby, ochoty na to, żeby właśnie, ym, jak to się mówi, prześwietlić kogoś na wylot. Słońce jest, w słońcu jest mnóstwo energii do działania i takiej gotowości właśnie, żeby zaangażować się, żeby z takim optymizmem spojrzeć w przyszłość i zaplanować coś, co obojgu wam sprawi dużo radości. Jest to karta jasności sytuacji. Być może właśnie od tego trzeba zacząć, od jakichś wyjaśnień. W każdym razie słońce jest to przyciąganie do swojego życia wszystkiego, co najlepsze. Także jeżeli chodzi o takie kontakty, tak, przyciąganie do swojego życia fajnych ludzi, fajne relacje i budowanie tych relacji na fundamencie zgody. Mogą te karty sugerować, że wasze drogi się rozeszły i to jest ten moment, kiedy ta osoba intensywnie myśli o spotkaniu, bo po prostu nie może o tobie zapomnieć. Słońce ma w sobie tą siłę, gotowość do tego, żeby ruszyć do przodu. Jest tutaj ciekawość, ale to też jest ochota na działa-, działanie takie, które sprawi, że wynikną z tego jakieś pozytywne yy, konsekwencje. W słońcu jest energia płynąca prosto z serca. I po prostu właśnie to jest ten wyraz tego, że ta osoba nie może o tobie zapomnieć, bo gdzieś w sercu głęboko czuje cały czas tą twoją energię. Cały czas jesteś u tej osoby w sercu. I mamy pazia inspiracji. Jak najbardziej gotowość na to, żeby rozniecić ten ogień w waszej relacji. Znów poczuć, że wszystko wraca na stare tory i ta inspiracja to jest ogień, gotowość do tego, żeby rozbudzić energię radości, bo w buławach jest ta energia szczęścia i radości z przebywania z drugą osobą. Paź buław czasami pokazuje właśnie relacje na odległość, jakąś znajomość internetową. I tutaj ta siódemka buław, która właśnie jest też symbolem portali czy mediów społecznościowych i tej wymiany informacji.
W paziu jak zwykle planowanie. Może najpierw będzie właśnie kontakt przez internet, a konsekwencją będzie spotkanie twarzą w twarz. W paziu ym, buław jest taki ciekawski ogień. Może ta osoba zadaje sobie pytanie, czy jej zależy jeszcze, czy jemu zależy jeszcze. A może sobie zadaje pytanie, czy zależy mi tak bardzo, że chcę tutaj ponowić, tą, nawiązać od nowa tą znajomość. Tu jest taki pomysł w takich olbrzymich energiach właśnie gotowości, żeby wyrazić swoje pragnienia. Ta osoba chce, jest bardzo ciekawa, czy też jeszcze może pamiętasz o nim, czy o niej. No, w każdym razie w paziu buław jest taka ochota na to, żeby podjąć ryzyko. Żeby zaryzykować, żeby spróbować, odważyć się, może pokonać jakąś swój, swoją blokadę, która może wynikać z tego, że na przykład rozstaliście się w niezbyt miłej atmosferze, bo ta dziesiątka buław może mówić o tym, że było trudno. Coś spowodowało, że te drogi się rozeszły. W każdym razie w paziu buław jest ochota, żeby właśnie zaryzykować, odważyć się. Tym razem może właśnie będzie fajniej, lepiej. Może yy, lepiej się dogadacie tym razem, tak? Jest tutaj takie wyszukiwanie y, jakiegoś obszaru, który mógłby być właśnie takim wspól-, y, wspólną przestrzenią dla Was, do tego, żeby mm, kontynuować tą Waszą relację. Ta osoba chce być oryginalna, ona coś tutaj próbuje wymyśleć, tak żeby rzeczywiście y, wywołać w Tobie pozytywną emocję, tak? Rozpalić w, w Twoim sercu ten ogień od nowa. Paź buław to jest szukanie dobrego rozwiązania, bo to jest ta buława, która jest potrzebna, żeby zacząć od nowa. Dziesiątki zazwyczaj pokazują takie dojście do ściany, czyli zakończenie czegoś. Kończy się jakiś etap. Mija trochę czasu i pojawia się ta buława nowych możliwości. Pomysł, inspiracja, coś, co sprawi, że wasze drogi znowu się połączą. I mamy pazia materii, czyli jak najbardziej to już jest taki pomysł konkretny. Materia, czyli coś, co możecie sobie nawzajem podarować. Czy to jest wspólny czas, To może być karta prezentu, propozycji, czy spotkania, czy właśnie jakiegoś wyjścia, czy wspólnego wyjazdu. Mamy mnóstwo planów, tak? Ta osoba nie może o tobie zapomnieć i myśląc o tobie ma mnóstwo planów. Mamy tutaj już trzy karty pokazujące yy, planowanie, paź głosów, paź inspiracji, paź materii. Docelowo paź głosów, czyli to spotkanie twarzą w twarz. Wieża pokazuje, że rzeczywiście coś się między wami posypało i w zasadzie ten start odbę- to jakby start od zera, bo wieża odwrócona to są zgliszcza, to jest coś, co zniknęło, może nagle, może niespodziewanie, bo zazwyczaj wieża pokazuje takie sytuacje, kiedy jedna rzecz, jedno słowo, jedno zdarzenie sprawia, że nagle wszystko składa się jak domek z kart. I taka energia tutaj nam się pokazała. I to jest ten fundament, na bazie którego trzeba będzie odbudować tą relację, jeżeli ty poczujesz również ten ogień w swoim sercu, bo z kart wynika, że ta osoba nie może o tobie zapomnieć. Kapłanka, karta półprawd, tajemnic, to mógł być romans w pracy albo romans taki właśnie, relacja w ukryciu, bo kapłanka zazwyczaj pokazuje właśnie relacje, które nie do końca, z którymi nie do końca możemy się ujawnić, pokazać je światu. Tak jakby właśnie spotykanie się pod osłoną nocy. To mógł być romans, to mogło, to mogło być właśnie takie spotykanie się po kryjomu. Yy, korespondencja głównie właśnie yy, na odległość, może spotkania tylko od czasu do czasu, sporadycznie i to właśnie pod osłoną nocy. Yy, kapłanka pokazuje, że teraz jest ten czas, żeby może zacząć coś, zbudować tą waszą relację na innych zasadach, bo kapłanka trzyma księżyc. Księżyc jest symbolem mm, takich emocji ukrywanych, tak, głęboko skrywanych. A teraz mamy to słońce, tak jakby ta osoba może doszła do wniosku, że relacja posypała się właśnie dlatego, że nie było tej jasności sytuacji, że wszystko było gdzieś ukrywane, robione na backstage'u, na zapleczu, pod, y, y, w ukryciu, pod osłoną nocy. Natomiast teraz ta osoba czuje, że Jest y, dobre wyjście z tej trudnej sytuacji. I tym wyjściem miała być, miałaby być właśnie ta y, jasność sytuacji. Tak jakby go, ta osoba dojrzała do tego, żeby mm, może zaproponować Ci coś konkretnego, coś, co sprawi, że wasza relacja będzie mogła rozwijać się na jasnych zasadach, a nie w ukryciu, bo arcykapłanka, która pojawiła się przy odwróconej wieży, może sugerować, że właśnie to ukrywanie się i było zbyt trudne, tak? Ta relacja przez to była, nie miała potencjału na rozwój, ponieważ wszystko było właśnie na niejasnych zasadach, takich półprawdach, niedomówieniach. I jedna rzecz mogła spowodować, że ktoś powiedział stop, wystarczy. I ja mam tego dość, doszłam, doszedłem do ściany. Dziesiątka buław pokazuje właśnie ten moment, kiedy zderzasz się ze ścianą i wiesz, że już musisz zmienić kierunek w swoim życiu, że tak dalej się nie da. Jednak ta osoba nie może o tobie zapomnieć i jest gotowa na tą energię słońca, na uleczenie waszej relacji, bo słońce pokazuje uzdrowienie relacji między wami i budowanie już teraz wszystkiego na jasnych zasadach. Karta rydwanu, czyli gotowość na to, żeby ruszyć do przodu. W rydwanie mamy kartę raka, znak raka. Rydwan może pokazywać właśnie czasowe rozstanie, że ta osoba nie przyjęła do wiadomości, że to wasze rozstanie to już jest na zawsze, bo nie może o tobie zapomnieć i jest gotowa na to, żeby dać tutaj szansę na to, żeby tą relację reaktywować, odnowić. Jest gotowa na to, żeby odważyć się wyjść poza jakieś granice, ograniczenia, które sprawiały, że relacja była w ukryciu. Rydwan to jest, wróży szybki rozwój relacji. W rydwanie jest ogień, jest gotowość, żeby ruszyć do przodu. Rydwan jest kartą mobilności. To jest karta, która może mówić właśnie o potrzebie przemieszczenia się, podróży, dojechania do siebie, tak, po to, żeby się tutaj spotkać. W każdym razie też w rydwanie jest z jednej strony ratowanie, bo to jest karta ratownika, z drugiej strony jest to karta ważnej rozmowy i mamy tego pazia głosów, plan na to, żeby właśnie spotkać się w twarzą, twarzą w twarz. Ta osoba liczy, że po tej ważnej rozmowie, po tym spotkaniu mm, przejmiecie tak jakby kontrolę nad tym waszym rydwanem i ustalicie Czy jeszcze jest Wam razem po drodze? Czy to jeszcze jest możliwe, żeby ten rydwan po-, pojechał z, w jednym kierunku? Czy oboje chcecie wsiąść do tego samego rydwanu? Czy dacie szansę tej relacji na to, żeby mm, pojechała, ruszyła do przodu w odpowiednią stronę? Bo to Wy decydujecie, mm, jak ta relacja będzie się rozwijać. Kto tu jest kierowcą, kto jest pasażerem, czy w ogóle mm, chcecie jechać tym samym rydwanem, czy jesteście w stanie ustalić swoje oczekiwania wobec siebie nawzajem, czyli taką stację docelową dla tego rydwanu, w którą stronę i dokąd ten rydwan ma ruszyć. Ważne jest też, co w tym rydwanie, co zabieracie ze sobą, tak? Jakie emocje będą Wam towarzyszyć, bo rydwan to jest też kontrola nad ym, swoimi emocjami, pragnieniami, oczekiwaniami. W rydwanie jest skupianie się na przyszłości. Ym, ta osoba, myśląc o Tobie i nie mogąc o Tobie zapomnieć, ym, analizuje, bo siódemka to jest liczba mm, mądrości życiowej i takiej analizy, co tutaj jeszcze można by zrobić, żeby zawalczyć o tą relację. Siódemka mówi, jesteście warci największego szczęścia, także walczcie o swoje marzenia. Jeżeli obojgu Wam zależy na tej relacji, jeżeli jest tak, że oboje nie możecie o sobie zapomnieć, ale nie ma tutaj właśnie, jeszcze nie doszło do tego momentu, kiedy ktoś pierwszy wyciągnął y, dłoń na przeprosiny, na pogodzenie się, na spotkanie, to właśnie to jest teraz ten czas, kiedy ta osoba, nie mogąc o tobie zapomnieć, planuje, tak? Bo mamy tutaj tych aż trzy pazie, czyli intensywnie planuje spotkanie, y, działanie i różne możliwości do wykorzystania. A w rydwanie mamy tą energię przyciągania między wami i taką olbrzymią siłę woli. Ta osoba czuje, że sytuacja jest wymagająca, ale chce zaryzykować. Stąd ten paź buław. I spróbować. As materii.
As, czyli początek, gotowość na start w nowe, tak jakby zupełnie od nowa. As materii, czyli danie sobie szansy w energii materii, czyli konkretna propozycja, która może zmienić wszystko. To jest jakaś konkretna obietnica, która popłynie w Twoją stronę. Obietnica, która, za którą będą stały jakieś wymierne korzyści dla Ciebie. Jest to karta propozycji, karta nowej drogi. Może to być karta na przykład propozycji wspólnego wyjazdu albo nawet y, zamieszkania razem. Mamy tą mobilność tutaj. Może ta osoba jest gotowa, żeby w, na przykład y, przeprowadzić się, tak, albo zaprosić Cię do siebie, bo mm, ta odległość i ta relacja y, w ukryciu nie sprawdziła się, tak? Doszliście do tego momentu dziesiątki y, inspiracji i teraz trzeba zupełnie zmienić kierunek. I to jest właśnie karta, która pokazuje nowy początek. Mówi do Ciebie: zaufaj, odważ się i ciesz się tym, co się będzie działo. Bo tak naprawdę w tym momencie przyciągacie do swojego życia to, czego potrzebujecie. To jest coś, o czym oboje może myślicie, bo z kart wynika, że ta relacja dla Was obojga była bardzo ważna. Może nie miała szansy na dalszy rozwój przez to, że ktoś tu może nie był gotowy na taką relację na jasnych zasadach, bo ta kapłanka pokazuje, że wiele było niedomówień i różnych takich niejasności między wami. I teraz jest ten moment, kiedy pojawiła się szansa na nowy start. A jest to karta realisty. Tutaj ta osoba realnie patrzy na możliwości i wie, że mm, może ryzykuje, może mm, się obawia, że odmówisz, ale jest tutaj ten ogień i gotowość, żeby spróbować. I ta osoba też sobie zdaje sprawę z tego, że mm, ta deklaracja, obietnica, to będzie też duże zobowiązanie z jej czy z jego strony. Więc y, idzie do Was nowy start. I jeszcze mamy asa buław, dwa asy i paziów, trzech, tak? I ten rydwan. Widać, że osoba bardzo intensywnie myśli, jest tutaj As buław, czyli jak najbardziej znowu ogień i gotowość na to, żeby rozniecić ten ogień między wami, żeby znowu pojawił się ten nowy początek w energii dużego przyciągania namiętności, ale też już i konkretnych zobowiązań, bo materia to są już jakieś inwestycje w relacje. Coś konkretnego, co sprawi, że relacja będzie miała bardziej trwały fundament. Tej osobie zależy na, tym razem na jasności sytuacji. Chce budować wszystko w zgodzie z prawdą, w zgodzie z samym sobą i oczywiście, jeżeli się zgodzisz, to i w zgodzie z tobą. To jest rydwan, czyli budowanie relacji, yy, rozwijanie relacji, kiedy te wszelkie emocje dotyczące yy, relacji są pod kontrolą. I to wy oboje tutaj jesteście, yy, decydujecie, jak ten rydwan się rozwija. Czy oboje chcecie, żeby rydwan jechał do przodu, czy ktoś tutaj zdecydowanie wciśnie hamulec i ten plan może się rozsypać jak domek z kart. Myślę, że tutaj właśnie decyzja należy do ciebie. Ta osoba nie może zapomnieć i liczy na to, że yy, uda jej się tutaj poukładać to wszystko według konkretnych planów, które pojawiły się w tym rozkładzie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie oczywiście było ogólne. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. Wysyłajcie swoje daty urodzenia, ym, które są bazą do rozkładów. Dzisiaj wysyłam Wam, kochani, mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.